Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapytam wprost, dziś w miejscu wyjątkowym i chyba nie pomylę się, jeżeli stwierdzę, że w miejscu najbardziej strzeżonym na Bocheńszczyźnie. Jesteśmy na terenie zakładu karnego w Nowym Wiśniczu, a dokładnie ruin kościoła Karmelitów Bosych. To miejsce oraz osiemdziesiąt cztery inne zabytki będzie można zobaczyć podczas weekendu z zabytkami powiatu bocheńskiego. I o tym wydarzeniu rozmawiam dzisiaj ze starostą bocheńskim, panem Adamem Kortą. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie starosto, dlaczego warto zobaczyć to miejsce, w którym się teraz znajdujemy?
Pani redaktor, to, to miejsce jest wyjątkowe na mapie powiatu bocheńskiego, ale nie tylko pod względem wyglądu i pod względem historii, ale przede wszystkim jest to miejsce raz w roku otwierane właśnie w ramach weekendu z zabytkami powiatu bocheńskiego. I właśnie w tym okresie, podczas weekendu, każdy mieszkaniec powiatu bocheńskiego, ale też mieszkańcy spoza powiatu będą mogli tutaj wejść, zobaczyć, jak te ruiny tego kościoła wyglądają.
Panie starosto, w tym roku organizujecie weekend z zabytkami powiatu bocheńskiego już po raz osiemnasty. Jak dobieracie te miejsca, które warto zobaczyć?
Pani redaktor, osiemnaście lat minęło bardzo szybko. Początki weekendu z zabytkami tak naprawdę to był trudny czas, ponieważ sami musieliśmy zdobywać informacje o takich unikatowych miejscach.
To się teraz zmieniło?
To się zmieniło, teraz jest to nasze przedsięwzięcie powiatowe jest tak rozpromowane, że sami mieszkańcy zgłaszają się z różnymi pomysłami, inicjatywami i tak naprawdę jak popatrzymy przez pryzmat tych osiemnastu lat, zobaczymy, że z roku na rok tych wydarzeń w ramach tego przedsięwzięcia jest coraz więcej. W tym roku mamy już aż osiemdziesiąt pięć. Jest to rekord od samego początku, bo takiej dużej liczby wydarzeń w ramach jednego przedsięwzięcia do tej pory nie było.
Do tej pory jeszcze nie było. No, wspomniał Pan o zabytkach, bo zabytków faktycznie jest sporo, ale też o wydarzeniach i inicjatywach, które towarzyszą. Co na przykład się odbędzie w tym roku?
Jak zaczynaliśmy, naszym głównym celem przede wszystkim było przywrócenie i pokazanie tak naprawdę walorów zabytków, jakie znajdują się na terenie powiatu bocheńskiego. Od pewnego czasu to nasze wydarzenie ulega takiej trochę ewolucji, zmiany. Nie tylko pokazujemy zabytki, ale pokazujemy mieszkańców powiatu bocheńskiego, którzy realizują pewne swoje pasje, pewne swoje działania i taką aktywność.
Aktywność tych mieszkańców.
I to wydarzenie daje taką możliwość. W tym roku bardzo ciekawe przedsięwzięcie.
Po stu siedemdziesięciu latach, bo w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku po raz pierwszy do Bochni wjechał pociąg, więc w tym roku będzie możliwość w niedzielę zobaczenia, jak parowóz z wagonami zabytkowymi wjedzie do Bochni i poprzez to, że będziemy rozdawać bilety, każdy, kto będzie miał ten bilet, będzie spokojnie mógł przejechać się takim parowozem.
Czy to będzie biletowany przejazd?
Tak, w związku z tym, że z doświadczenia, z informacji od P K P mamy taką wiedzę, że będzie bardzo duże zainteresowanie takim przejazdem. W związku z tym wyprodukujemy bilety, gdzie będą one do odbioru w starostwie powiatowym. Każdy, kto taki bilet otrzyma, będzie mógł tym pociągiem z Bochni do Brzeska przejechać.
Panie starosto, a co jeszcze wyróżni tegoroczną edycję?
Po raz pierwszy organizujemy nieopodal tutaj tych ruin w sali konferencyjnej Zakładu Karnego konferencję o trzech obrazach Jana Matejki, ale wyjątkowym jednym obrazem jest obraz, który właśnie od wielu, wielu lat znajduje się w gabinecie starosty bocheńskiego. To będzie okazja, gdzie ten obraz wyemigruje tutaj do Wiśnicza i będziemy w ramach tej konferencji mogli porozmawiać o historii tego obrazu, miejsca, ale też zastanowić się, w jaki sposób on trafił do starostwa powiatowego. Oczywiście to jest jedna z dwóch kopii. Jedna jest w gabinecie starosty, druga jest w Stanach Zjednoczonych. Historycy, specjaliści tej dziedziny zastanawiają się, jak to się stało, że taki obraz znajduje się w starostwie powiatowym Bochni.
Ja rozumiem, że na to pytanie znajdziemy odpowiedź, uczestnicząc w tym wydarzeniu, w tej konferencji.
Liczę, że właśnie specjaliści będą mogli chociaż w jakiejś perspektywie określić, jak to się stało, że jedna kopia tego obrazu trafiła tutaj do Bochni, do powiatu bocheńskiego. Mamy jeszcze piknik w Chełmie u Bożogrobców, który zakończony zostanie odsłonięciem rzeźby Bolesława Chrobrego wykonanego przez lokalnego artystę, ale też bardzo ciekawe wydarzenie w Brzeźnicy, kolejny piknik, gdzie już dzisiaj wszystkich również na te wszystkie wydarzenia serdecznie zapraszam.
Panie starosta, podczas festiwalu Integracja Malowana Dźwiękiem pan śpiewał dwa lata temu. E, ostatnio pan tańczył również na rynku podczas potańcówki. Czy ta potańcówka też odbędzie się w tym roku?
Tak, ja myślę, że potańcówka już się wpisała w, w, w tradycję Bocheńszczyzny.
Dwie się już odbyły.
Myślę, że to jest chyba najlepiej zorganizowana i najlepsza potańcówka w powiecie bocheńskim, bo z roku na rok widzimy, że jest coraz więcej osób, które na tą potańcówkę by, przybywa i liczę, że również w tym roku też tak będzie. Cieszy mnie fakt przede wszystkim, że ona jakby nie jest dedykowana do jednej grupy społecznej. Przychodzą i dzieci, młodzież, i osoby starsze, więc można powiedzieć, że to jest taka Zabawa wielopokoleniowa i wielokrotnie po tym wydarzeniu, po tej potańcówce spotykam się z mieszkańcami, każdy wspomina ją bardzo pozytywnie i prosi, żeby ponownie ją zorganizować. W związku z tym znowu podczas tej edycji Weekendu z Zabytkami będziemy zaczynać ten weekend właśnie taką potańcówką na bocheńskim rynku.
Mocnym przytupem w piątek.
Wszystkich już zapraszam i tak jak w zeszłym roku, w tym roku dzięki uprzejmości Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Krakowie będzie wypożyczony autobus czerwony Scania z lat siedemdziesiątych, więc ci, którzy są zainteresowani motoryzacją, retrobusami, również już zapraszam na bocheński rynek.
Ten autobus będzie kursował.
Ten autobus będzie wzorem zeszłego roku jeździł po Bochni, w związku z tym tych kursów będzie kilka, więc ktokolwiek przyjdzie na bocheński rynek, będzie mógł z, z tego autobusu również skorzystać i przejechać ulicami Bochni właśnie taką Scanią.
Jestem przekonana, że mieszkańców pan do tego zachęcił, ale tych atrakcji, panie starosto, przez weekend będzie bardzo dużo. W jaki sposób pan zachęci do tego, żeby ludzie aktywnie włączyli się w te wydarzenia?
Bochnia i powiat bocheński to myślę, że najlepsze miejsce w województwie małopolskim, co widać po tym wydarzeniu i po tych licznych punktach, które będzie można oglądnąć w powiecie bocheńskim. I tak naprawdę wiele tych przedsięwzięć, wiele tych wydarzeń są udostępnione bezpłatnie. W związku z tym serdecznie wszystkich już dzisiaj zapraszam raz w roku, w ten weekend między piątym a siódmym września tego roku będzie można zobaczyć powiat bocheński, nie tylko zabytki, nie tylko mm, wydarzenia czy też imprezy, ale przede wszystkim ludzi, którzy tutaj mieszkają, którzy są świetni, wspaniali i organizują co roku wspólnie z starostwem to wydarzenie. Wszystkich serdecznie zapraszam.
Na sam koniec zapytam jeszcze, panie starosto, dlaczego powiat organizuje to wydarzenie?
Myślę, że każdy mieszkaniec Bochni, powiatu bocheńskiego powinien wiedzieć, że jak mieszka w tym terenie, jakie tu dziedzictwo kulturowe, historyczne, zabytkowe w tym, na tym obszarze się znajduje. Nie ukrywam, że ja jako jeszcze nie starosta, ale pracujący w, w strukturach powiatu bocheńskiego i dzięki też uprzejmości wielu różnych innych osób dowiaduję się, że ludzie są zaskoczeni, że mamy na terenie powiatu bocheńskiego tacie, takie ciekawe miejsca, chociażby na przykład zamek w Wieruszycach, który dla wielu jest niewidoczny z drogi powiatowej i zamknięty.
I zamknięte.
Natomiast dzięki pani właścicielce mam, mamy możliwość właśnie w ramach tego weekendu zobaczyć go wewnątrz, ale też wokół całego tego zamku.
Więc zachęcamy, drodzy Państwo, wszystkich z terenu powiatu bocheńskiego, a także spoza, aby właśnie od piątego do siódmego września odwiedzili Bocheńszczyznę i skorzystali z tych atrakcji. Program wydarzenia możemy znaleźć na stronie.
zabytki kropka powiat bocheński kropka p l.
Bardzo dziękuję. Naszym gościem był starosta bocheński Adam Korta. Dziękuję, panie starosto.
Dziękuję panie redaktor, dziękuję państwu.